Tradycja sięga dużo, dużo dalej. Tam już wcześniej były pielgrzymki innym szlakiem, szlakiem Orlich Gniazd, ale generalnie teraz już dwudziesty pierwszy rok. Dzisiejszy dzień się kończy w Piekarach, u Matki Boskiej Piekarskiej, potem idziemy do Woźnik, no i w trzeci dzień już my są w Częstochowie i potem dojeżdżają do nas pielgrzymi autokarowi. W sumie będzie nas tam chyba trzysta ludzi.
Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej.
Witam serdecznie, nazywam się Przemysław Budniak, jestem klerykiem po czwartym roku, jestem klerykiem w Wyższym Śląskim Seminarium Duchownym w Katowicach. Dzisiaj kończymy naszą pielgrzymkę. Przyszliśmy tutaj z Wyr, z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest nas około stu czterdziestu pieszych i około sto osiemdziesiąt osób przyjechało do nas, dojechało autokarami i samochodami. Pielgrzymka to jest taki piękny czas, bo wszyscy razem dążymy do tego samego celu. Poza tym każdy z nas tutaj doświadcza podobnego cierpienia, jakichś bólów nóg, jakieś odciski się robią, blazy. Dlatego też łatwiej nam jest się wzajemnie zrozumieć w tym w naszym cierpieniu. Poza tym cel, który mamy do osiągnięcia, tym celem jest Bóg. Tutaj przez, w Częstochowie przez orędownictwo Najświętszej Maryi Panny. Pan Bóg chcemy, żeby wysłuchał naszych próśb i wiemy, że wysłuchuje, dlatego też te prośby, które zanosimy, one przerastają też nasze, Pan Bóg przerasta nasze oczekiwania naszych próśb, dlatego ta radość jest jeszcze większa.
Można powiedzieć, że piesza pielgrzymka na Jasną Górę to też chyba jeden z takich ważnych dla ciebie osobiście elementów przygotowania się do przyszłej pracy duszpasterskiej.
Jak najbardziej. Ja sobie to też tak w tym roku uświadomiłem, że to jest też taki czas, żeby być z ludźmi, być wśród ludzi, też się trochę uczyć organizacji takiej pielgrzymki i tego duchowego przeżycia. Też się nastawiałem na jakieś rozmowy z, z, z tymi, którzy szli z pielgrzymami.
Były takie rozmowy?
Były takie rozmowy. Może to było tak, że raczej to tak z mojej inicjatywy tak podchodziłem, pytałem się, żeby też starałem się drugiego człowieka zrozumieć, trochę się poznać, żeby nasze relacje się pogłębiły. Natomiast młodzież najczęściej pytała się o to, jak jest w seminarium, jak to jest też, że zostałem klerykiem, jak to jest, że Pan Jezus powołuje ludzi, jak się to wszystko no, dzieje. Tutaj nacisk się kładzie no, na każde powołanie, do, do czego Pan Bóg powołuje. Każdy chce być w życiu szczęśliwy, a wierzymy w to i też dużo ludzi, którzy już no, to życie już są u schyłku życia, też świadczy o tym, że z Panem Bogiem, jeżeli się mu to życie powierza, to ono jest szczęśliwe, choć jest, no, jest trudne.
Bracie Przemku, a jak rozpoczęło się twoje powołanie?
Moje powołanie rozpoczęło się tak, pierwszy moment takiego, takiej myśli, żeby pójść do seminarium, to było w czasie rekolekcji po czwartej klasie technikum. Były rekolekcje, już nie pamiętam, czy takie właśnie rekolekcje na zakończenie przed wyborem nowej drogi życiowej, czy po prostu wielkopostne. I ksiądz wtedy powiedział, że no on już jest dwadzieścia lat księdzem i nie żałuje. I wtedy taka moja pierwsza myśl się pojawiła o tym. Później się z tym trochę tak męczyłem, bo nie chciałem iść do seminarium. Czytałem dużo też Pisma Świętego, modliłem się, ale jednak powiedziałem Panu Bogu, że pójdę tam też, wierzę, że, że jeżeli to nie jest ta droga, to mi to po prostu powie, pokaże. No i miało być na rok, a jestem już cztery lata, także Pan, Pan Jezus działa mocno.
Jeszcze zapytam cię właśnie o te lata formacji w seminarium. Co dla ciebie jest ważne?
No ja myślę, że najważniejsza to jest formacja. No ja świata nie zbawię, to zrobił Pan Jezus, ale ja jeżeli siebie będę formować, będę się starać być taki jak Pan Jezus, no to wierzę, że takie świadectwo ludzi będzie ciągło do Pana Boga, przyciągało do Pana Boga. I, a w seminarium może najtrudniejszy jest regulamin, przestrzeganie go, ale też wiem, że jest to bardzo ważne do, dla takiej mojej formacji, dla formacji e, kleryków.
Pielgrzymka też ma swój rytm i swój <laughs> regulamin.
Tak ma. My szliśmy trzy dni, przeszliśmy około stu kilometrów. Msze święte były sprawowane różnie. Mieliśmy w kościele, mieliśmy też tak na, no na, na takim wolnym, po prostu na, gdzieś na łące, o może tak to powiem, na łące czy w szkole gdzieś na sali gimnastycznej. Tak jak warunki do tego pozwalały, staraliśmy się to jak najlepiej przygotować. Po drodze modliliśmy się różaniec, koronkę do Bożego Miłosierdzia i śpiewaliśmy no, różne pieśni religijne, także modlitwy było dużo.
Trzy dni, sto kilometrów, trudno.
No właściwie no, te sto kilometrów da się to przejść, po prostu jeżeli człowiek się zmusi i przejdzie ten pierwszy dzień, to już ten drugi, trzeci, mimo tego, że boli, da się przejść, bo jednak jest ważny cel, ważna intencja. Mam dziewiętnaście lat, nazywam się Paweł Krzykała. Na pierwszą pielgrzymkę wyruszyłem, bo po prostu namówiła mnie mama. Było po prostu wrzucone hasło, idziemy na pielgrzymkę, no i tak, to miałem może dziesięć lat i właśnie wtedy wyruszyliśmy na tą pielgrzymkę.
Co dla ciebie jako młodego człowieka jest szczególnie piękne na pielgrzymim szlaku?
Ludzie, których spotykam. Ogólnie cała atmosfera pielgrzymka, cała pi- atmosfera pielgrzymki, na której się idzie razem, śpiewa razem i czujemy się po prostu taką jedną wielką grupą, która się razem bawi.
A co z tego czasu pielgrzymki starasz się przenieść na codzienność, na te dni po pielgrzymce?
Czasem też piosenki, bo jak się idzie i śpiewa przez trzy dni cały czas takie wesołe piosenki, to potem człowiek przy sprzątaniu sobie śpiewa, przy malowaniu płota, no przy czymkolwiek. Więc to najczęściej się wynosi poza. No i oczywiście taką wytrwałość w, w działaniu. Po prostu to, że mimo tego, że boli, mimo tego, że są, e, są jakieś problemy, trzeba iść dalej, bo jednak trzeba tam dojść na tą, do tej Częstochowy.
Stroicie gitary. Co najczęściej śpiewaliście na pielgrzymce?
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie z C G D.
To jest przebój pielgrzymki pieszej z Wyr.
Nazywam się Adam Mazik, idę dziewiąty raz z Wyr i jestem takim zły, zwykłym, prostym chłopakiem ze wsi.
A co tego zwykłego chłopaka pognało na Jasną Górę?
No to, że właśnie mogę tu służyć swoim śpiewem, graniem i, i, i przede wszystkim dziękczynieniem, bo w zeszłym roku szłem w intencji narodzin córeczki i wszystko poszło tak, jak Pan Bóg sobie zaplanował. Było dobrze, więc w tym roku dziękujemy z żoną.
Jak córeczka ma na imię?
Anielka.
Bardzo piękne imię. Paweł powiedział, że jego mama zainspirowała do pieszego pielgrzymowania na Jasną Górę, a twoja inspiracja to?
Również mama. Mama pielgrzymuje dłużej niż ja i ona mnie zachęciła, jakby wkręciła w ten cały biznes, <laughs> jakby to można było powiedzieć, i, i tak, i tak pielgrzymuje już dziewiąty rok.
Anielkę też wkręcicie w piesze pielgrzymowanie?
Anielka w tym roku szła. Tak, dziewięć miesięcy miała, szła z nami prawie cały czas. Tam niektóre odcinki musiała dojeżdżać, ale generalnie doszła i jest <laughs> szczęśliwa, zadowolona.
Ania Strzoda. Ja idę czwarty raz i właśnie tutaj pomagam Adamowi w grze, w śpiewie, wszystko to razem organizujemy. Ja mam właśnie też również intencję taką dosyć konkretną, bo jestem maturzystką w tym roku, to znaczy przyszłą maturzystką. I, i właśnie przyszłam wymodlić jakoś te wyniki może i, i, i prosić o dary Ducha Świętego przede wszystkim. Także to taka główna motywacja i intencja.
A co ciebie z kolei zainspirowało do pieszego pielgrzymowania?
Um,
Lub kto?
Kto? W zasadzie jakoś się tam, jakoś usłyszałam, że, że właśnie jest piesza pielgrzymka, bardziej ciekawość pociągnęła mnie w tym kierunku, żeby, żeby pójść, żeby sprawdzić, zobaczyć, jak to jest. I właśnie jakoś tak się wkręciłam. Zabrałam przyjaciółkę, więc w zasadzie poszłyśmy tak na żywca totalnie, więc... więc...
sto kilometrów w trzy dni to wcale nie mało.
Wcale nie mało, e, natomiast jeżeli ma się tą motywację, jakąś intencję, to, to i, i, i grupę ludzi, z którymi można się wspólnie modlić, z którymi właśnie w takiej dobrej atmosferze można, można przejść te sto kilometrów, a nawet dwieście, naprawdę. Można jeszcze wrócić z powrotem pieszo, zdecydowanie.
A dobrym przyjacielem pielgrzyma na trasie jest gitara oczywiście.
Zdecydowanie, zdecydowanie gitara. Gitara to taki najbardziej, że tak powiem, instrument przydatny i, i, i prosty i, i dużo mamy gitar właśnie, także spokojnie, spokojnie można tutaj coś zdziałać.
Udział w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę to też odkrywanie modlitwy. Czasami też takich bardzo konkretnych modlitw, bo rozmawiając z młodymi wiem, że na przykład odkrywają godzinki, czy chociażby modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia.
Z modlitwą w moim życiu ja przede wszystkim bardzo lubię modlić się śpiewem. To mi, to wtedy najbardziej skupiam się jakby na tej modlitwie. Natomiast zawsze miałam trudności z różańcem, tak? Ale na pielgrzymce, kiedy ten różaniec jest na przykład w językach, kiedy jest śpiewany, kiedy jest taki, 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 urozmaicony, że tak powiem, to bardziej się przeżywa tą modlitwę. Dlatego dla mnie przede wszystkim różaniec był takim odkryciem, że tak powiem. Mhm, przekonałam się i naprawdę to dla mnie takie przeżycie było.
Przed tobą matura i plany na przyszłość są takowe już? Nosisz je w sercu?
Właśnie przyszłam w intencji takiej właśnie nie tylko, do, żeby dobrze napisać maturę, ale, ale właśnie żeby rozwiać wszystkie wątpliwości, bo naprawdę wiem tylko, że chciałabym pójść na przykład na Politechnikę, ale kompletnie nie wiem jaki kierunek, także zawierzam to Bogu przede wszystkim.
Trudny czas, czas wyborów.
Trudny czas wyboru, bo od tego zależy tak naprawdę całe nasze życie i wydaje mi się, że najlepszym, najlepszym w tym momencie, najlepszą czynnością, jaką możemy zrobić, to zawierzyć to wszystko Bogu i, i prosić o dary Ducha Świętego.
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba.
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, Zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa.